Główna kaszanka, teraz ty powiedz coś.
No, gówno kaszanka.
Siemano ludziska, z tej strony arohwin oraz ze mną jest, jak zawsze.
Kirweed.
Oh yeah. No i zaczynamy granie.
No i zaczynamy.
Ogólnie.
Długo czekaliście na ten odcinek, ale się doczekaliście.
Na pierwszy ogień leci oczywiście Berufs.
Berufs. No bo nagrywamy Berufs, nie? Czy co robimy?
No Berufs nagrywam.
Czy robimy taki międzyświatowy <laughs> odcinek?
Ja Berufs będę grał teraz, na razie mi się nie chce na Brutalu grać.
Dobra. Dobra, no to
Berufsie. Nie wiem, sobie podedał w sumie ten Berufsie. Ale na razie nie da pora.
ci, którzy chcieli Brutal, to trudno, a ci, co chcieli Berufs, to fajnie.
Niestety.
<laughs>
Łap się.
Paulo Kirwedollo.
No, więc tak. Opowiedz, co się stało przed chwilą.
Co się stało przed chwilą, prawie zdechłem, ale na 14 levelu. Nieźle. Ale w ogóle to miałem już 92 na tej postaci.
No.
I to mój rekord w sumie na Berufsie, bo na Berufsie więcej nie wbijałem. I padłem. Jeszcze 2,5 M straciłem jeszcze.
A Etien go zabił. A Etien go zabił.
Na moim profilu są screeny zawsze jak padam, więc możecie sobie obejrzeć i się ze mnie pośmiać. <laughs>
No, śmiesznie. O, ja teraz tutaj zaczynam expić, bo go leci. Proszę bardzo, kupiec EQ na pierwszy.
Pochwal się, jaki masz nick na jednej postaci.
Nie ma, no to widzieli na początku zresztą widzowie. <laughs> Kappa. Nienawidzę mojej myszki, moja myszka się pierdoli. Na mordę. Wszystko dwa razy mi klika, jak raz nacisnę. O, jest, udało się.
To moja myszka czasami nie klika, to <laughs> już wolę chyba, żeby klikała dwa razy.
No. Więc tak, ogólnie to ja gram na przykład, jak miałem ten, jak sobie expiłem, tego buta chciałem wylotać strasznie. Tego drugiego buta i na 89 to miałem to hero buty. To mi dwa razy miałem coś takiego, że skończył mi się strzał i przy okazji cała walka się skończyła. Wiesz, że został mi zero strzał w ekwipunku i udało mi się wygrać.
To fajnie.
A raz mi chyba tam 1% zostało, to wszystkie sceny na cosplay, bo ale to dawno. Czekaj, co ja chciałem kupić?
Mi dzisiaj zostało 0%, nie? Bo ile tam pisało? Chwila, sprawdzę. 0,7.
Dobra. To nice, to nice.
No ale to tylko 14 level, co tam? Jest pół godziny.
Dobra, to ja teraz świerszczę. O, trzeba lognąć, bo Władek zaraz będzie. Teraz stoi na Władku. Już hero jedno poleciało, elegancko.
No to widzę, że to odcinek takich niskich leveli. Ja na tym 15, ty na trzecim.
No, no nie no, przelogam czasami i na to głowce jeszcze chcę ekspić. O, no.
A ja ogólnie teraz robię sobie dzienne na większości postaci, prawie na wszystkich, oprócz jednej, bo chcę mieć itemy eventowe.
To nice.
Gdy nie mam, a teraz chcę mieć. Więc się zmobilizowałem i robię.
No.
Już mam po 12-13 walut eventowej, gdzie niegdzie po 10, różnie. Bo nie robiłem tego równo na początku.
Leśny brud. A, ty tam expisz, serio. Czy ja tam, ja mam coś takiego, że ja od 10 do 13 expię na szczurach. Potem od 13 do 15 lecę sobie na te czerwone pająki, które są w tej takiej grocie witan. Na dole.
No.
I od 15 na gackach do 20, od 20 na mrówkach. Do 25 i tam już leci wszystko po kolei. To chyba najszybciej.
Też bym poszedł na gacki, ale w sumie to jestem taki słaby, nie wiem, czemu jestem taki słaby. Ja w ogóle wiesz, że coś chyba zmienili, że teraz się opłaca nosić bronię na początku?
No tancerz. No tak, zmienili na pewno na łowcy, ja pamiętam. Jak się męczyłem.
I to jest... Właśnie to tam na początku chyba wbiłem 8 i przegrałem z nietoperzem, bo bez broni byłem, nie?
I na tropicielu.
Nawet nie wiedziałem, że ten... Normalnie zawsze bez broni się chodziło na takim levelu i tak patrzę, co się dzieje, jak to jest możliwe.
No właśnie też się zorientowałem.
No. I dlatego mi pewnie tak słabo idzie, bo mam broń na 10, zaraz będzie się na 15, to mi będzie lepiej szło.
No to na 15 idzie na te gacki, wacki.
No na 15 może spróbuję. Obłoko mi się zaraz skończy.
Więc ogólnie przydałoby się coś z tym naszym klanem zrobić, zrekrutować parę osób.
Ale to mówię, ty się musisz tym zająć, bo ja nie mam czasu.
No.
Robię dzienne. Chyba że po evencie. Po evencie możemy się oboje zająć.
Aha. No, to zobaczymy jeszcze najwyżej.
W ogóle słychać jak mi skrzypi krzesło?
Trochę.
To fajnie. To będzie jako muzyka w tle.
No. Dobra. No oczywiście ich, bo tak powiedziała gra. Zobaczę, czy na 38 na łowcy jest coś. Czy zrespiły orki.
A ty ekspisz na tym swoim 70, czy który to masz?
No ja ogólnie to ekspię tak, że czekam na... Wstaję rano o 8, idę na minusy i o 11 schodzę.
Aha.
To wiesz. Dzisiaj level wbiłem tam. I takie przeludnienie było.
No ja ekspię na redzie zawsze na minusach.
O, i zamierzaliśmy zrobić właśnie sklejkę z tego... Z Gopsa tego na redzie, tam by hardcore był normalnie. Tam jest red ciągle. Jakbyś tak we dwójkę wbijali i czasami jakiś bitwy.
No pójdziemy, ja wbiję ten 50, a jeszcze 3 levele tam mam, to wbiję nawet może dzisiaj.
To exp tam. No i to może dzisiaj coś porobimy tam, jeszcze może coś nagram, może coś, no może coś, może.
No spokojnie.
Także elo.
Tylko że muszę jeszcze na Brutalu zrobić ciemne, bo już tutaj zrobiłem jeszcze na Brutalu.
To na brutalnej postaci tylko robię. To nam tarczy.
Ja na 3. Będą 3 pomocnicze na maga, to będzie fajnie. Tylko właśnie nie wiem jeszcze jakie wezmę, ale będę miał czas do przemyślenia. Spokojnie.
No właśnie, a już 39 poziom, szybko leci, szybko, tylko tego 50 na 50 i to będę na Władku stał tą postacią. A tym drugim tropicielem są teraz 50, ja sobie trochę wyżej w expie tego 5-3, ewentualnie tego Gopsa pójdę. Bo ja dzisiaj stałem na tym Gopsie od tej 8 <laughs> i tam parę bić mimo to nic nie wyleciało. Tam w ogóle nikogo nie było na żółtej mapie.
Na czerwonej pewnie tym bardziej nikogo nie ma. Jak są, to pewnie...
Czy na czerwonej ja widziałem na lotlogu, że taki typek z legami stoi tylko.
A jak mi podasz jego nick, to potem sobie go wczaję.
Yumi.
Jak?
Yumi.
Yumi?
Nie wiem, czy jakiś Pokemonowo chyba to zapisane było.
Yumi?
Coś takiego, tylko jakiś tam, wiesz, Pokemonowo. Czy jedną legą albo dwie, chyba z Władkiem.
Yumi Takashi?
Nie. W rankingu sprawdźmy chyba 51 level.
Yurana Sugari. Dobra, ranking.
I to jest mag.
51. Tego rozwalimy, w dwójkę to spokojnie.
No na wysyp trzeba będzie.
No trzeba.
Chyba że tam jakiś po prostu...
O, Yumi! Dobra. Osobno napisane.
Czy na lotlogu było?
Arystokracja, w ogóle ile oni tam mają? Chyba z 80 osób w klanie. Nie wiem, jak ten klan jeszcze przetrwał.
No. Jakieś najlepsze porozpadało, kiedy graliśmy. Pamiętam, Nocną Straż, Ripy, nasze serce. <laughs> Zawada w ogóle...
No on ma faktycznie niezłe te eku.
Zawada dostał bana.
Ochrona żywiołów, dotyk anioła razy 2, klątwa, klątwa razy 2 razy 2 od dotyku anioła i ochrona żywiołów.
Co widziałeś?
Ja pieprzę, i to będzie ciężko strasznie.
No, że będziemy uciekali.
No będzie ciekawie przynajmniej, będzie co...
Czy ja mam nawet na tropicielu okej, eku tam 3 herga. <laughs>
No a on ma 4, 5 lek.
No i co?
2 hera, <laughs> więc...
Ja bym to właśnie nie liczyłem.
Masz tam tropa, ja będę mieć łowcę, to tak...
Czy łowcę też będę miał, ale nie wiem, co będzie lepsze.
No ja po drodze też jeszcze będę mieć tancerza, bo przeekspię pewnie ten poziom za niedługo. No tylko na razie mi się nie chce za bardzo odrabiać na tym tancerzu, na tym łowcy mi się lepiej ekspi tam na 70. I za niedługo mam zamiar pójść na tego, znowu na Wariego.
To idziemy we dwóch może. Znaczy na Warii w sumie strasznie tanie te loty są, zauważyłem, nie opłaca się stać.
No może... No bo dużo ludzi już po prostu.
Ja bym tam na czachy po prostu wyekspił.
Ja chciałem wyekspić na czachy, brakowało mi 3 leveli.
Albo na Toloka też możemy iść.
I padłem.
Nie wiem, co by było lepsze, musimy...
Na Toloku byłem i powiem ci z przeludnienie, biłem tego na rydzie, serio.
<laughs>
Biłem tego na rydzie i chodzi, bo nikt nie wchodził. Raz może ziomuś wszedł. Czekaj, zaraz ci powiem, ile miałem łącznie bić tych Toloków dwóch. No niecałe 100. Bić. Ale też jakoś długo tam.
To ja mam na razie 75 tego Władka i już to hero poleci.
2 herami poleciał.
To mi jedno hero, a i ten... I tam dwa unikaty jakieś.
Kurde, ja już się nie mogę doczekać jakiejś legendy.
O i tyle.
Fajnie byłoby jeszcze tego eventowego pobić. Trzeba by było ten 8-3 minimum wbić, żeby był.
No a to chodzi jakoś przy expimy teraz. No weź, nie rób tych dziennych, tylko exp.
No nie mam czasu. Dzienne będę robić i tak, i tak.
A to na razie nie rób tych zwykłych, tylko rób same dzienne i exp, nie rób tych normalnych questów.
Aha.
Rozumiesz?
Rozumiem, rozumiem. Dobra, więcej ataków teraz.
Ja muszę sobie EQ jakieś na 8-3 zrobić. Ja nic nie mam. A na aukcji też nic nie ma i kasy nie mam. Czyli idealnie.
A nie mam butów z lekiem na 17.
Dobra. Niestety. O, mam ten hełm jeszcze.
Dobra. Spróbuję tego nie... Albo nie, nie próbuję.
Bo ja mam jeszcze, wiesz, że mam ręce z kochanki Hero.
No to gryzy, mistrzu.
Jeszcze mam naszyjnik z bacy.
Skąd masz ręce z kochanki, Hero?
I naszyjnik z bacy mam też. Hero.
Skąd to masz?
Od kolegi z Brutala.
A, z Brutala, ja myślałem, że na Berufsie.
A na Berusie, no na Berusie mam, tylko zamieniłem się, Brutal za Berus.
O.
<laughs> I mam teraz, bo on nie grał już.
Fajnie.
Pozdrawiam kaktus, kappa.
A ja idę sobie na razie na 50 maga.
Czy eko jakieś mam tam, ale... Bym miał te ręce. Zbrojki mi jakieś chyba brakuje. Ale nic nie ma. Naszyjnika też nie będę miał hełm, bo nie, hełm będę miał łuk. Będę miał ręce. Zbroję. No, lipa będzie, muszę jakieś budki jeszcze skombinować sobie.
Jezu, ja na tym 50 magu na Brutalu mam takie słabe EQ, że muszę coś pozmieniać.
Kurde, Władek.
Najlepiej byłoby z Ełki zainwestować w zbroję, ale na razie mam mało pieniędzy i nie, po prostu.
No. No szybko. Dlaczego teraz jest 10 sekund, jak się przelogowuję? Mnie tak denerwuje.
No to jest straszne.
Dziwne, nikogo nie było. O, na plus 3 tury złapałem. Wbiłem i na plus 3 tury złapałem. Normalnie kozak. Jedyny w mieście. Dobra, to teraz tutaj. Ja rozmyślałem, żeby z tym klanem na początku praktycznie wszystkie osoby wpuścić, które chcą. Potem ewentualnie będzie się wywalało i robię tą selekcję jakąś.
No tak też można.
Więc jak co, piszcie mi na skrzynkę, jakbyście chcieli dołączyć, to ja teraz was dodam. I możemy pograć jakoś.
Dobra, co ja chciałem.
Ewentualnie wylecieć, jak będziecie chujami. Tyle.
No, nieogarnięci ludzie po prostu będą wylatywać.
Żeby pobić herosów, poszukać razem, bo samemu to się chuja znajdzie.
W ogóle widziałeś już top 1 na berufs, jaki teraz level?
Widziałem. 301.
Myślałem, że tu jest blokada, że do 300 już jest. A.
No, silnika jest tylko. Gałąd jaskiniowy. No, w sumie nic to mi nie zadaje. O kurwa, 1%. 5 HP zostało mi. No nieźle.
No i po co mnie bijesz, człowieku? Już nie masz PH, nie expo.
Padłem. O. <laughs> Przecież przed chwilą z tym wygrałem.
A co, padłeś na Berusie?
No. <laughs> Na czwartym level, na piątym. O Boże.
No widzisz, ja ci mówię, że teraz jest dziwnie, bo nie ma, jest to. Te bronie trzeba mieć, to jest dziwne.
A, właśnie, bo ja bez broni byłem. Ja bez broni byłem.
No właśnie. A długo straciłeś?
No tak. No to za 10 minut dopiero odrobię to. O, sąsiad pomyślał sobie powierci oczywiście.
Ja nic nie słyszę.
Nie wiercił przez 2 tygodnie nikt, nic u mnie. Idealny moment. Na szczęście nic nie słyszysz.
No to na filmie też nic nie będzie słychać, jak ja nic nie słyszę.
No tak.
Dobra, już chcę mieć 250. Raz tak, tutaj. Tutaj bym musiał wbić 25 jeszcze, bo na 23 jest za mało itemów fajnych. Ja już PH chciałem zbierać, ale muszę mieć lepszy orb. Ja będę mieć orb z tych. Z eventu. Co ja robię? A, temu chciałem powiedzieć. Nie mów, że ty czekasz, aż ci się zrespi, tam stoisz.
Nie, ja gram teraz na tym. Na łowcy, orki wybijam.
Ostatnio tam liczyłem, w ile wbijam level na podwójnym expie, jak było.
No dużo, za jedno przejście level był.
No mniej więcej, coś takiego. Ja miałem tak, że miałem w godzinę chyba 5 leveli. To trochę ponad 10 minut level wchodził. Bardzo szybko się expiło.
Zależy jaki level miałeś, bo coraz więcej, coraz mniej.
No tak na przełomie 30, końca 30 i 40, początka 40 leveli to było jakoś.
No.
Bo tam powyżej 45 to już jest trochę wolniej.
No, potem też męczarne jest powoli.
O, chwila jeszcze. Jeszcze jedna rzecz, jeszcze do starej matki muszę iść.
No to nice. O, dobra, tutaj zostało gówno. Do picia.
Dobra, bo już u niej byłem i zapomniało mi się. No i po co bijesz? Co za... Jak mnie wkurzają tacy ludzie, co biją z przewagą 40, nie wiadomo po co. Ja nigdy takich ludzi nie dodam, chyba że na potrzeby odcinka. Dobra, może jest psie.
No to tak, o, jaskinia jest, jest. Odkurzacz włączyłeś u siebie?
Co?
Masz odkurzacz włączony u ciebie, czy nie?
Nie, skrzypi mi te krzesło.
A że bardziej słychać jakiś odkurzacz niż skrzypienie.
Może to tam.
<laughs> O, już przestało. W miarę. Kurde, dokończę to i Władek się zrespię, że w sumie już powinien teraz logać. Może w końcu jakieś herko następne. Ucieszyłbym się, bo kasa mi jest tak potrzebna teraz.
Ruf się?
No, na Berusie. O, są wierci. Nikogo nie ma.
W ogóle wiesz, że ja na poczcie masz mój hajs, który ci oddałem.
Wiem, wziąłem już dawno. Tropek. Son. Albo pójdę jolo na odcinku na tego gopsa na redę. Hardcore dla mnie będzie.
No dawaj. Ja to może pójdę z tobą.
Ubiję sobie. Tylko tu Boga, nie, znaczy mam to legendarne Boga, ale nie będę marnował jakiś leszczy. Jak ktoś wyjdzie, to Boga.
Jakiś leszcz, a za chwilę będzie padłem, <laughs> padłem.
<laughs> Chuj, zobaczę się.
Nie no, jak tam nikogo... Ja ogólnie jest...
Dobrze jest tepam, Jezu.
No ja jestem przyzwyczajony, bo na to loku mówię. Jak był zajęty na pomarańczowej, to na ryda wyszedłem.
Ale tam trzeba dwie grupki ubić, żeby dojść do tego.
Gdzie?
Na tego gopsa. No idziemy, kurwa. <laughs>
Dobra, muszę ubić 21 gawronów, wiesz?
Nice.
Gdzie? YouTubera. <laughs> Dobra, kolejny odcinek zrobimy z tego. Z Brutala, bo ludzie też chcieli Brutala, to będzie jeden z Brutala.
No. No teraz ty będziesz nagrał Brutala.
No, ja będę nagrywać z Brutala kolejny.
No. Dobra, jedziemy. <clears throat>
W ogóle już się nagrywa.
20 minut. O! <clears throat> Jednak tam nie wejdę. Dwóch typów wyszło z jaskini Alma Farta.
Jakie levele, jakie Q?
No, <clears throat> full hera dwóch, 50 i 47, tak.
No to tak jak my. To może to były jakieś nasze klony czy coś. Tylko że
Czy full hera Q miał jeden typek łowca na 50.
padlibyśmy tam. Z kimkolwiek.
Bo ja teraz to ja na tym tropicielu, 50 to ja potrzebuję buty z razia, łapki potrzebuję Starma.
Jezu, ja tyle rzeczy z razia potrzebuję na fizyczne, by się przydało.
I tyle. Potrzebuję, idź weź se stan czymś na razie, bo ja potrzebuję butów.
No właśnie może stanę. To by się przydało, bo ja butów nie potrzebuję, bo mam buty na 40 z eventu, dobre.
Albo karmę jakiegoś złapać. Ewentualnie.
Więc bym ci mógł odsprzedać, bo przecież nikomu innemu nie sprzedaję itemów.
No. <laughs> Depozyt.
Co depozyt?
A, daj, ja nieważne. Chyba dokończyć trzeba orki. Ja tym 7-2, nie wiem co na tym 7-2. Ja pójdę ewentualnie sobie pod minus i będę kampił do jutra. I jutro o 8 i ekspimy.
<laughs>
No. Tak to kurde bywa. Czy to pierwszy nie był lepszy niż ten, który mam? No pewnie tak. Bo ta śmieć Ekuma na wyższy poziom na tym łowcy. Dobra, dobra. Nie wiem, 4-7 dobić. Nie wiem, czy 50 by na przykład biją tutaj. Bo to łowcą 4-7 co zostać po prostu.
No ja sobie zawsze zostaję, tak ustalam te trzy postacie, żeby jak najwięcej herosów ogarniać. Na przykład teraz, żeby ogarniać tego Wariego i jednocześnie na Przewa. Tego łowcę chcę mieć.
To 7-6.
Tancerza będę expił do oporu, tak jak zawsze, a tego drugiego łowcę na tym 50 zostawię około.
To jak chcecie pograć z nami, to piszcie na pocztę mi. Znaczy głównie Kirweedowi, jak chcecie, to możecie mi też pisać. Ma 40.
Co ja teraz chciałem?
<coughs> Może mnie gardło boli.
40 bity. Elegancko. Jeszcze też
Zobaczymy, ile się nam będzie chciało grać.
No. Mi się na razie spoko gra.
No ja już jakoś chyba z tydzień teraz tak gram dość. Nawet dłużej, bo wcześniej też przed tym jak dedłem jeszcze. To z tydzień też expiłem albo dwa. Więc ja już dość w sumie długo gram.
No.
Ostatnio. Tylko nie często, no bo czasu nie mam za bardzo. Ale grać gram. A kurwa, nie tu miałem iść.
Szkoda, kurde, dwa typy.
Ja pieprzę.
Mógł chciał ten pierek z tego busza na też na tego łowcę swojego mieć. Jaki tam naszyjnik mam? Nie pamiętam, ma takie. Albo tego łowcę. Zresztą mogę tropiciela 4-7 zrobić, też był bardzo mocny właśnie.
Zrób tak, żeby mieć EQ dobre po prostu i tyle.
To ja bym tropiciel miał na lepszego.
No ja mam tylko na tanców i na łowców, więc to bez znaczenia u mnie.
Na który ty... A, ty na brutale jesteś.
No teraz jestem na brutalu.
Się zrespiłem? A Boże. No coś nie tak było, no ewidentnie, no. Tylko Boga straciłem.
No, w ogóle nie było żadnego powiadomienia graczy, że zmienili to chyba. Tak mi się przynajmniej nie przypomina, żeby to ktoś coś mówił. Na blogu technicznym czy cokolwiek. W sumie z jednej strony dobrze to zmienili, a z drugiej nie. <laughs>
Przejdę się zobaczę na tym może cmentarzysku poekspię, bo jeszcze no nigdy nie ekspiłem. Ja tam tym.
Na jakim cmentarzysku?
No na tej nekropolia Karkahan.
Max już, ale to trzeba na niskim levelu pójść, bo ja tam poszedłem na 16, to już było bez sensu.
Tak na 13 wyjdę tam.
Chyba na wcześniej jeszcze, nie pamiętam jakie tam były levele, ale tam trzeba tak z 10 iść, z tego co kojarzę.
Tak? Dobra, zobaczymy.
Nie pamiętam leveli po prostu.
Ja zluknę po prostu tam.
Muszę iść po tą siarkę do tego torny, kurwa.
Zaraz się przydał skończyć odcinek, już 25 minut jest.
No do 30 dobijemy, będzie długi odcinek, dawno nie nagrywaliśmy to.
No ale tak za niedługo też nagramy pewnie coś.
No, pewnie tak. Więc się cieszcie. <laughs> Nie no, ale tak 30, niecałe 30, 28, coś takiego.
No 16 levele mają, a co na 10 tu przyjdę? Nie wiem. Do 11 do XP może tam na tych szczurach. Więc kurde... O fuck, zapomniałem, zagapiłem się. Władku.
Znowu padłeś?
Nie, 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 nie tym razem. Ciekawe, czy zdążę.
O, ideolo.
O! Ej, pisze do mnie Beto. Ale co tam u Arohwina?
<laughs> Napisz mu elo.
No ale co mam więcej napisać?
Elo napisz mu. A się wieba na odcinku.
Weź powiedz mu na odcinku, co tam u niego, to będzie musiał obejrzeć.
Zresztą <clears throat>
Zawsze, zawsze jedno wyświetlenie więcej.
napisałem wczoraj elo, Beto nic nie odpisał, więc...
Aha, czyli macie w dupie.
No.
Co ja chciałem? No Ithan.
A mam teleport, co ja się będę kurde cackał. Kurde, to błogo straciłem, praktycznie w ogóle Bóg nie mam. Muszę te questy wszystkie porobić, bo jest quest na błogo. I są dwa questy w sumie.
As? Jaki quest?
Na hero, no na eventowe.
Eventowy?
Jeszcze dwa zrobiłem w sumie. No to na jedno hero błogo, na dwóch postaciach. Przydało się też więcej porobić tego.
Za to co kończymy, ile to masz minut?
No, 17 ponad.
No to nie, masz jeszcze 20. Myślałem, że masz 27, coś takiego.
No 27 mam.
No to co mówisz 17?
Powiedziałem 27.
Powiedziałeś 17.
Powiedziałem 7. Ja myślałem, że się zorientuję, że 20 plus to. Dobra.
Powiedziałeś 17. Ja się tutaj...
Powiedziałem 27. Dobra, zobaczymy na filmie.
Nie. Dobra, zaraz się zdedam. <laughs>
Dajesz. Ciekawe kto by wygrał.
Nie zdedam.
Ciekawe, jaki ty masz na tym łowcy tam? 70 któryś? 74.
Dość, zobacz, dość dobre. Według mnie takie dość dobre. Jak na przejściowe EQ do expienia to dość dobre.
Dobra, zobaczymy.
Masz 4 hera.
Szybko. Kirweed. Szukaj gracza. Proszę bardzo. No. Łapy lepsze mam, buty podobne, zbroja taka sama, naszyjnik chyba mam lepszy, mam z podwójnym lekiem, ale nie wiem. Hełm taki sam i łuk mam lepszy, pierek też mam lepszy. Więc nie wiem, to by zależało od skilla po prostu, czy bym wygrał. <laughs> Czy bym wygrał po prostu.
Raczej byś przegrał, bo po prostu.
Gdzie ja idę w ogóle? Ja pierdzielę. Zagapiłem się. Te pierwsze chciałem na mulusy hehe iść. Dobra, nie wiem, to już będziemy kończyli, bo już kończy się miejsce.
No. Zostańmy tak obok siebie, ja tu jestem w łódce, jak co, to przyjdź do mnie.
Skończymy na brutalu. O, jakiś typ do zdania, O kurde, jakim cudem pecha mam z niego, jak ja w ogóle nie gram w brutalu?
<laughs> Tikox. Tikox.
O, chodź do chlewnika, w chlewniku skończymy.
Dobra. Ej, to może być ten pieniężny, bo ja pamiętam tego pieniężnego ostatnio szukam też, bo on dużo kasy daje. Kirweduś. No to tak, elo wszystkim. <clears throat> Ogólnie.
O, ej, <laughs> co za szmata.
<laughs> Dajesz, dajesz, co jest? Are you mad?
Ja nawet eku nie mam. Znaczy takie mam, takie pół na pół.
Ja tylko herkę mam.
No super. Dobra.
To elo.
Subskrybujcie i lajka dajcie. Albo w dół, ale raczej lajka. No, papa.